Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku w nowej playliście, czyli budowa domu pięć na siedem w Bolesławcu. Dzisiaj będziemy wykonywać tutaj płytę, ponieważ jutro będziemy ją zalewać. Wracamy do siebie na kilka dni i przyjeżdżamy z powrotem ciągnąć już parter, ścianę kolankową, jeden wieniec, drugi wieniec. Więc mamy nadzieję, że wyrobimy się przed zimą, a czy się uda, tego nikt nie wie. Tym razem nie docinamy płyt na wymiar, tylko zakładamy płytę na płytę, bo niestety w tym miejscu takie płyty kosztują prawie trzy tysiące złotych, dlatego staramy się ograniczać ich uszkodzenie, a przy okazji będziemy dawać tutaj tak styrodur na boki, więc bez znaczenia. Później tylko się odkręci i pójdą do góry. Więc za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Przygotowaliśmy sobie wczoraj całe podłoże, przygotowaliśmy sobie zbrojenie wczoraj, bo przyjechaliśmy tutaj o godzinie prawie szesnastej, bo mamy jakieś pięćset dwadzieścia kilometrów tutaj. Więc żeby nie stracić dnia, przygotowaliśmy sobie właśnie te wszystkie rzeczy. Ale nie nagrywaliśmy, bo już było ciemno, późno, więc stwierdziłem, że dzisiaj wam nagram i pokażę wam, jak to będzie wyglądało, ponieważ tutaj budujemy domek pięć na siedem ze stropem drewnianym. Pogoda się psuje, niestety. Jutro o godzinie między dziesiątą a dwunastą ma przyjechać beton i została jeszcze jedna paczka styroduru, a mamy jeszcze to do zrobienia, ten kawałek plus boki, bo niestety podnieśliśmy, znaczy niestety, została zmieniona decyzja i z dwudziestu dwóch centymetrów betonu B dwadzieścia pięć będzie tutaj trzydzieści centymetrów betonu B dwadzieścia pięć, dlatego nie mogliśmy boków zrobić na przykład z połówki styrodura, czyli po prostu ciąć na pół, bo mógłby się na przykład beton nie zmieścić, więc trzeba będzie pojechać po styrodur. Jak to tylko skończymy, no to wskakujemy ze zbrojeniem i zabezpieczamy wszystko przed betonem. Czy się uda? Nie wiem. Deszcz pada, pies nam pomaga. W ogóle jak się pies wabi?
Nie wiem, nie mam.
Oby do betonu wyszedł. Gorzej jak nie wyjdzie. Więc tak, kanalizację mamy. Rozkładamy styrodur. Piątkę. Z tego co mi wiadomo, styrodur jest czterdzieści kilometrów stąd, więc w ostateczności będziemy musieli przejechać, kupić, przywieźć, zobaczyć. No i co? I zalewamy jutro, jak się uda, i wracamy do siebie na kilka dni. Za kilka dni przyjeżdżamy i ciągniemy do góry aż do pierwszego wieńca. Prawdopodobnie zostaniemy tutaj na weekend, będziemy ciągnąć do drugiego wieńca, bo mamy tutaj pięćset dwadzieścia kilometrów i nie opłaca nam się wracać do domu na jeden albo dwa dni. Po prostu zostaniemy, przeczekamy, aż beton trochę wyschnie i będziemy działać dalej.
Widzicie, jak skacze? Jak sarenka w lesie. No, dobra, nie nagrywam bez przerwy, bo sami widzicie, co się dzieje, pogoda się psuje. Jest wszystko mokre. I musimy to skończyć, bo chcemy też, też to zalać. No i obok mamy jakiś tam e, chyba autozłom czy coś, jakby ktoś potrzebował jakiś znaczek do jakiegoś tego Seata czy coś, to... <laughs> Nie no, taki żarcik. No i musimy wieźbę dachową załatwić, bo jeszcze pisałem tam na Facebooku, że potrzebujemy wieźbę dachową, bo tutaj w tartaku okazuje się, że trzeba czekać do nowego roku, a my chcieliśmy do świąt już ten dom skończyć. Mamy taką nadzieję przynajmniej, bo coś tam zapowiadają przymrozek i przy... zapowiadają coś śniegi, więc mamy nadzieję, że się uda. Styrodur praktycznie dany wszędzie. Jeszcze w jednym miejscu jest do docięcia. Połączony wszystko pióropustem, pianką. Szwagier, zademonstruj, do jakiego mniej więcej poziomu będzie tutaj beton. Palcem. Dalej.
Gdzie dalej?
trzydzieści centymetrów.
Tak, plus minus. Ci dałem. Oj tam.
Dwa centymetry się pomyliłeś. Więc tyle tutaj będzie betonu. Nie odcinaliśmy tego styrodura na pół, ponieważ on ma sześćdziesiąt centymetrów. Yy, jakbyśmy odcięli, byłoby trzydzieści, niecałe trzydzieści, bo musiało tam wejść w dół. I na przykład mogłoby być tak, żeby się gdzieś tam po prostu beton wylewał. Więc ten nadmiar, który jest, zostanie później odcięty, albo będziemy <clears throat> od niego ocieplać. Tu jest rura sto sześćdziesiąt do sedesu, a tutaj są dwa peszle do przepuszczenia w przyszłości wody, prądu, co tam inwestor sobie będzie e, chciał, to sobie przepuści, więc zostawiliśmy. Ja jeszcze sobie łączę wszystkie e, łączenia tych styrodurów, gdzie tam jeszcze gdzieś wyje, gdzieś tam pręży, bo wiecie jak to jest. Jutro między godziną dziesiątą a godziną dwunastą ma przyjechać beton B dwadzieścia pięć, dziesięć i pół metra. Będziemy zalewać tą piękną płytę, którą jeszcze zazbroimy oczywiście. Tylko jest mały problem, ponieważ wjazd jest tutaj, tu, który jest bardzo miękki i raczej gruszka nie ma opcji, żeby tu dojechała, bo się zakopie w połowie.
Tędy u sąsiada to jest takie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że tutaj możliwe, że się uda. I tędy między budynkami, drutami i około pięćdziesiąt metrów odległości odtąd. Więc w najbliższym odcinku dowiecie się, czy się udało, czy będziemy ręcznie ze szwagrem lać. Nie no, żartuję, lać nie będziemy dziesięć metrów, bo by tam zeszło z dwa tygodnie. Ale chodzi o to, że jest dosyć tutaj niekomfortowo, jak chodzi o takie rzeczy. Mam nadzieję, że gruszka dojedzie jutro. Operator jakoś się sprytnie tutaj ustawi i obstawiam, że tędyk. A czy wyjedzie? Nie wiem. Czy zakopie się? Nie wiem. Jest bardzo płytko. Mój bus waży około dwóch ton i tutaj siada. A jutro jak przyjdzie dziesięć metrów, to będzie ważyło około trzydziestu ton. Dlatego łapka w górę i subskrypcja, żeby być z nami na bieżąco, a my bierzemy się za zbrojenie. No. Jedna żabka. Kolejna żabka. Kolejna. Gotowe. Zabezpieczone, zazbrojone, podłożone kostki betonowe. Ktoś pewnie będzie pisał, że nie plastikowe. Uznaliśmy, mamy te plastikowe, uznaliśmy po prostu, że betonowe będą lepsze. I przy okazji posprzątamy trochę terenu, czyli daliśmy je tu pod spód. To nie są pustaki, to nie są cegły, bo czasami ktoś pisze na czerwoną kostkę brukową, że jest to cegła, to nie jest cegła, to jest po prostu kostka i... No i tyle. Tak to wyszło. Czekamy teraz na beton.
Czy przyjedzie, czy wjedzie, czy wyleje? Oto jest pytanie. Tak jak mówiłem wam wcześniej, tam gdzie stoi nasz bus, nad busem są druty i tam teoretycznie powinien stanąć i rozłożyć się, żeby dojechać tutaj. Ale wczoraj trochę pokombinowaliśmy, poszliśmy do sąsiada i możliwe, że tu od sąsiada będziemy mogli się dostać. Zobaczymy, czy operator stwierdzi, że się będzie dało w ogóle tam dojechać, bo jest dosyć miękko, bo deszcz padał parę dni. No od tej strony, jak widzieliście, no raczej nie ma szans, bo jest tutaj zbyt miękko. Koparkowy, który przyjechał, to praktycznie się zapadł. Koparkowy, a gruszka jest o wiele cięższa. Dlatego w następnym odcinku zobaczycie, czy się w ogóle udało, jak się udało, jak to wyszło, ponieważ jesteśmy teraz w Bolesławcu na Dolnym Śląsku i tutaj planujemy budować, chyba że nie będzie materiału. Jeżeli nie będzie materiału, to wymurujemy ile się da i jedziemy do siebie już na święta. I kończymy sezon z budowami domów. Wchodzimy do domu z wykuszem. Oczywiście skończę u siebie wcześniej garaż, wchodzimy do ganku, skończymy ten ganek, po to, żeby udostępnić wam już te domki, żebyście mogli do nas przyjeżdżać, żebyście mogli zostać na weekend, zobaczyć, jak się w takim domku śpi, jak ten domek w ogóle, czy jest odpowiedni dla waszej rodziny i tak dalej. Dlatego pamiętajcie, wszystko dowiecie się w swoim czasie, więc łapka w górę i subskrypcja, a my idziemy się, no co, spakować w sumie. Zostawię sobie tylko wibrator, gumiaki i tyle.